Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z otwarciem tej paczuszki, jaką otrzymałem, słuchajcie, od Gabi Testuje. Po prostu paczka niespodzianka, gdyż Gabi miała mi tylko odesłać zdrapkę wygraną z wymiany zdrapkowej. I umówiliśmy się tak, że po prostu ja też odeślę jakieś zdrapki Gabi, zdrapki polskie w zamian za zdrapkę belgijską, chociaż Gabi nie oczekiwała żadnych zdrapeczek. Także bardzo Ci serdecznie, Gabi, dziękuję. Po prostu kolejny raz mnie tutaj zaskoczyłaś. Za jakiś czas będziecie mogli zobaczyć również na kanale Gabi zdrapki, jakie ja odesłałem. I na szczęście dołożyłem kilka dodatków, chociaż umawialiśmy się tylko na zdrapki, ale bardzo się cieszę, że po prostu coś tam od siebie dołożyłem, bo po prostu sami widzicie, co Gabi mi tutaj wysłała. Takie duże pudło. Jeszcze do tego pudełeczka nie zaglądałem. Zrobimy to wspólnie, także jestem bardzo ciekawy, co tutaj się znajduje. Żeby nie tracić czasu, wrócę do Was za chwileczkę, jak już ściągnę folię. Także widzimy się za chwilkę. Już jestem z powrotem. Jak widzicie, pod folią znajdowało się takie duże pudełko, bardzo dobrze zabezpieczone z każdej strony. Także Gabi tutaj o wszystkim pomyślała i bardzo dobrze, gdyż z naszymi przesyłkami po prostu czasami się cuda dzieją, także trzeba po prostu dobrze zabezpieczać przesyłki. Ja tutaj już mam taki nożyk, żeby to po prostu ładnie odciąć. O, i mamy tutaj, cóż tu mamy w środku? Ładnie zapakowane, masa słodkości, no po prostu Gabi, oszalałaś. Ja jeszcze mam słodkości, które wysłałaś mi za pierwszym razem, ale bardzo się cieszę, ponieważ bardzo lubię słodycze z Polski i na pewno się nic u mnie nie zmarnuje, także bardzo Ci serdecznie dziękuję. Tutaj mamy fistaszkowe karmelki nadziewane z firmy Wawel. Pyszności. Tutaj taki batonik kokosowy od Bakaland. Super. Cóż tu mamy? Tego nie znam. Trzy lekkie wafelki z owsem. Także będziemy testować, ale na pewno będzie smakować. Tutaj również mamy jakiś taki wafelek mleczny z wanilią. Super.
Tutaj mamy również takie trzy lekkie wafelki, trzy ziarna, firma Sonko. Także tych wafelków nie znam, ale tak jak mówię, będę wszystko tutaj testował. Tutaj mamy taki batonik nadziewany Go Fresh. Również nie znam, ale podobny do Kinder Bueno bodajże. Także pyszności. Tutaj mamy taką czekoladę od Wedla, gorzką. Super. Tutaj mamy również jakiś batonik od Bakaland, orzechowo-bakaliowy. Jem Go, super. Kolejny taki lekki wafelek, mleczno-waniliowy. O, i mamy nawet zdrapeczki, no proszę. Tutaj widzę zdrapeczkę, która wygrała. I właśnie tą zdrapkę mi miała tylko Gabi odesłać, a tutaj popatrzcie sami, no cała masa słodkości. Jeszcze mamy zdrapki do drapania, także za chwileczkę sobie je zdrapiemy. No po prostu bardzo Ci serdecznie, Gabi, dziękuję. Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony i mam nadzieję, że również zdrapki, które ja Ci wysłałem, coś tam uda się fajnego wydrapać. Tutaj przechodzę do kolejnej rzeczy z tej paczuszki. Mamy takie sezamki. Super. Tutaj jakieś grzybki, za chwileczkę do nich przejdziemy. Tutaj mamy, o, to bardzo lubię, pastylki takie miętowe w czekoladzie, super. Bardzo, bardzo lubię te słodycze, także super. Tutaj mamy jeszcze takie tajemnicze zawiniątko. Za chwileczkę do tego przejdziemy. Tutaj jeszcze mamy jakieś orzeszki, kukurydza prażona, barbecue. Także super, na pewno będzie tutaj wszystko zjedzone. Same po prostu tutaj otrzymałem wspaniałości, słodkości. Tutaj mamy takie grzybki, no po prostu pierwszy raz widzę, nigdy nie jadłem, także również będziemy tutaj testować. No ale muszę powiedzieć, że one wyglądają genialnie, także super. Nie wiem, skąd w ogóle Gabi znajduje takie rzeczy. Super rzeczy, naprawdę. Tutaj przejdziemy do tego zawiniątka. Zobaczmy, co tutaj mamy. Będę musiał niestety zniszczyć troszeczkę ten papier. O! O, i mamy tutaj takiego chyba słonika już widzę. No super. Gdzie słonik na szczęście. To teraz po prostu będę wydrapywał same wygrane.
I już tutaj, wow, ale super słonik, zobaczcie sami. Dostałem się, był bardzo dobrze zabezpieczony. No taki super słonik z trąbą do góry, czyli na szczęście. No bardzo serdecznie Ci, Gabi, dziękuję. Na pewno teraz z tym słonikiem będę tutaj wydrapywał same wygrane w tych zdrapkach polskich, belgijskich, czy też z innych krajów. No bardzo serdecznie Ci dziękuję. No bardzo fajny słonik, super. I naprawdę ja wierzę w takie rzeczy, że po prostu takie słoniki przynoszą szczęście, także ostatnio u mnie troszeczkę ciężko z tym szczęściem, troszeczkę słabo, ale wierzę, że po prostu z tym słonikiem po prostu ta dobra passa powróci i że będzie przynosił nam tutaj szczęście, także no super, bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo super słonik. I tutaj mamy wszystko, a nie, jeszcze mamy tutaj, zobaczcie, jeszcze mamy słodycze, mamy jeszcze kolejny taki batonik nadziewany, plus jeszcze sezamki, także super, po prostu bardzo miła niespodzianka. Także naprawdę mega zaskoczenie. Jeszcze tutaj mamy zdrapki. Po prostu no nie wiem co powiedzieć. No bardzo serdecznie Ci, Gabi, dziękuję za te wszystkie prezenty, ale naprawdę nie trzeba było, wystarczyło odesłać tylko tą zdrapeczkę, ewentualnie z jakąś czekoladką. No ale tutaj po prostu masa prezentów. Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Mam nadzieję, że zdrapki, które ja Ci wysłałem, przyniosą jakieś super wygrane. Was wszystkich proszę o zostawienie takiego dużego serduszka w komentarzu pod filmikiem dla Gabi za te wszystkie wspaniałości, za jej bardzo dobre serce. Także bardzo Was wszystkich o to proszę. A teraz przejdziemy sobie do otwarcia tej oto koperty, że tak powiem. Nie wiem do końca, co tutaj się znajduje. Mamy jeszcze taką super wstążkę, bardzo ładną. Wow, i tutaj mamy zdrapki za 20 zł. Mamy wielką kasę i dwa razy zdrapka rubinowa, także no super, za chwileczkę będziemy je drapać. Tutaj właśnie jest ta zdrapka z wymiany zdrapkowej. Tutaj Gabi udało się wygrać na tej zdrapce 10 euro. Także Gabi mi tutaj odesłała tą zdrapkę, za co bardzo serdecznie dziękuję. I tak jak wcześniej mówiłem, mam nadzieję, że po prostu zdrapki, które ja wysłałem, zdrapki polskie, przyniosą jakieś super wygrane. Tutaj mamy, wow, mamy takie muffinki, super.
Wow, jeszcze mamy trzy zdrapeczki. Kasa King, także mam wszystkie takie nowości, jakich nie drapałem. No, bardzo mi miło, bardzo Ci serdecznie, Gabi, dziękuję. Dzięki Tobie będę miał tutaj okazję drapania pierwszy raz tych nowych zdrapek, także super, no. Jestem bardzo miło zaskoczony. Tutaj jeszcze mamy liścik od Gabi. Co tutaj nam Gabi napisała? Cześć Mariusz, odsyłam wygraną zdrapkę, proszę, abyś sobie ją zostawił i wygraną przeznaczył na nową krzyżówkę. Jeszcze raz dziękuję za naszą wymianę zdrapkową. Pozdrawiam, Gabi testuje. Ja również bardzo serdecznie Ci, Gabi, dziękuję za naszą wymiankę. Po prostu wymiana z Tobą to była wielka przyjemność dla mnie. I oczywiście tą krzyżóweczkę nie wiem, czy zdołam wymienić na kolejną krzyżówkę, gdyż z tego co mi wiadomo, to te krzyżówki zostały już wycofane, ale po prostu może za niedługo wejdą jakieś nowe krzyżówki belgijskie. W każdym bądź razie spróbuję jakoś tą wygraną tutaj fajnie pomnożyć. Także bardzo serdecznie raz jeszcze Ci dziękuję. I również dziękuję za te wszystkie wspaniałości, raz jeszcze za te zdrapki. Naprawdę, no nie wiem co powiedzieć. Bardzo, bardzo dziękuję. I teraz przejdziemy sobie do drapingu tych oto zdrapeczek. Już jestem z powrotem, także zaczynamy od zdrapek najtańszych. Tutaj Kasa King. Co tutaj musimy zrobić? Trzy takie same kwoty, a jak znajdziemy tron, to wygrywamy dyszkę, także super. Bardzo się cieszę, że mam tutaj okazję drapać tą zdrapkę. Nie wiem, jak tutaj się ją drapie. Mamy tak złotówkę. Złotówkę po raz drugi. 25, 10 tysięcy, 5 złotych i 5 złotych. Czy jeszcze mamy coś? Nie. Także gdzie są literki kontrolne? O tutaj. Także ta zdrapeczka jest przegrana, ale to nic nie szkodzi. Tak jak mówiłem, bardzo się cieszę, że mam okazję drapać właśnie te wszystkie nowości. Tutaj mamy dwójeczkę dwa razy, piątkę, piątkę po raz drugi, 10 tysięcy i 10 tysięcy po raz drugi. Także tutaj też pustaczek. Warstwa ścieralna super, bardzo fajnie się ją drapie, tą zdrapkę. Teraz przechodzimy do trzeciej zdrapki. Mamy 10 tysięcy, Złotówkę, 10 zł, złotówka po raz drugi, 15 zł i mamy złotóweczkę, także super. I widzę, że tutaj literki do złotówki to LLL. Także super. Teraz przechodzimy do rubinowej siódemki. Tutaj szukamy siódemki czarnej, czerwonej bądź diamentu, także szukamy. Mamy 16, 14, 3, 4, 18. Mamy siódemkę czarną, no super, no po prostu super. No nie dosyć, że tyle dostałem tutaj prezentów, to jeszcze zdrapki są wygrane, kolejna siódemka, no po prostu Gabi ma super rękę, także zobaczmy, co tutaj wygrywamy. Mamy piąteczkę i tutaj dziesiątkę, no, także mamy tutaj 15 euro, no po prostu super wygrana. Literki kontrolne, nie wiem gdzie się szuka, już nie pamiętam. Łopatką tak zdrapiemy wszystko, to myślę, że znajdziemy. Ale już widzę, mamy HH, także super wygrana, 15 zł, no po prostu mega zaskoczenie. Także już jestem na super plusie dzięki Gabi, no po prostu szok. Gabi ma świetną rękę do zdrapek. Teraz próbujemy kolejną zdrapkę, rubinowe 7. Mamy tak 18, 15, 16, 45 i 12. W kolejnym rządku mamy 28, 43, 24, 35 i 33. Także niestety tutaj się już nie udało. O, tutaj mamy. Także tutaj są różne. Także przechodzimy do ostatniej zdrapki za 10 zł. Tutaj szukamy wygrywających liczb oczywiście, sztabkę złota bądź worek. Jeżeli znajdziemy worek, to wygrywamy dwukrotność przypisanej kwoty. Także drapiemy, mamy tak 47, 26, 41 i 48. Także szukamy. Mamy 16, siódemkę, dwójeczkę, 42 i 31. W kolejnym rządku mamy 28, 11, 24, czwórka i 33. W trzecim rządku mamy 43, 32, 46, mamy szóstkę i 14, także jak na razie pusto. Lecimy z ostatnim rządkiem. Tutaj mamy 19, 15, 49, 25 i piątka. Także chyba tutaj nic nie pominąłem. Zobaczmy jeszcze literki kontrolne. No i tutaj literki różne, ale naprawdę nic nie szkodzi. Tak jak mówiłem, jest to prezent od Gabi, bardzo miły prezent. Tutaj mamy zdrapki przegrane. O, tutaj jeszcze Was oddalę. Także te zdrapeczki tutaj przegrały, ale za to wygraliśmy super wygraną w zdrapce Rubinowy 7. Mamy tutaj 10, 5, 15 zł i złotówka w Kasa King. Także dzięki Gabi tutaj jestem 16 zł na plusie. Raz jeszcze Ci, Gabi, bardzo serdecznie dziękuję za tą bardzo miłą niespodziankę. Jeszcze może na zakończenie pokażę tutaj te wszystkie wspaniałości, które otrzymałem. Zdrapeczki może już dam na bok, zdrapki przegrane, tutaj zostawię tylko zdrapki wygrane. Także jeszcze może wyciągnę tutaj te wszystkie wspaniałości. Po prostu masa słodyczy. Po prostu Gabi jest wspaniała. Że mam tutaj zapas słodyczy na jakiś dobry czas, naprawdę. Także sami zobaczcie, tyle wspaniałości. W dodatku zdrapki wygrane i jeszcze ten super słonik. Także można powiedzieć, że ten słonik już tutaj zadziałał swoje moce z tą wygraną i po prostu na pewno będzie działał jeszcze w przyszłych wrappingach. Także no bardzo, bardzo serdecznie Ci, Gabi, dziękuję. Tak jak wcześniej mówiłem, takie duże serducho dla Ciebie za ten wspaniały prezent. Również wszystkich proszę o takie serduszko, żebyście zostawili w komentarzu dla Gabi. I cóż, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Taki odcinek draping, niespodzianka dzięki naszej Gabi. Życzę Wam wszystkim miłego dnia bądź wieczoru, w zależności o jakiej porze będziecie oglądać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!